Witam wszystkich, tu LavosCore i zapraszam na Zagrajmy w A V P dwa. Kontynuujemy nasz pościg za porwanymi członkami predatorskiego klanu. I właśnie musimy pójść tutaj. Poprzednim razem zbłądziłem i chyba to robię za każdym razem, kiedy przybywam w to miejsce. No ale po prostu chodźmy dalej. Po więcej głów i po naszych kumpli.
Something's out there. Coming.
Are you insane? Get your ass down.
We got enough firepower to level a small village. I'm gonna enjoy this.
I'm gonna enjoy this. Jasne, zobaczymy. Okej, chyba mnie zobaczył. Nie. Tak. Ucia! A, dobra. W każdym razie mamy głowę. Oj, głowa. Głowa, głowa, głowa! Mamy głowę. Dobra. Czasami nasz dysk można odszukać właśnie w tej wizji, ponieważ ona, jak mówiłem wcześniej, pokazuje metal. O, chyba jest. Właśnie. No, niby. No tutaj na pewno nie widać. Wizji na a, obcych także. No, powiedzmy, przydaje się do czegoś. Okej. Okay. Dobra, tu będzie trochę więcej Marines oraz wieżyczek. Wieżyczki są najgorszym, najgorszym wrogiem w kampanii Predatora oraz Obcego. No myślę, że w Obcego nieco gorszym. No jednak w kampanii Predatora także potrafią nieźle uprzykrzyć życie. Hmm. Zobaczmy, dokąd zawiedzie nas ta ścieżka. Tu mamy wieży... Znaczy, marine, nie wieżyczki. Hmm. Może zobaczmy tam. Okej, ktoś zwiał do tego kompleksu.
No, tu jest jeden już marine. Nie wiem, czy mnie zauważył. Okej, schowajmy się może tak i załatwmy go. W porządku. No oczywiście moglibyśmy... Mógłbym po prostu pójść dalej, ponieważ tam mamy się udać. Ale kurczę. Więcej głów. Hello. Dobra, chcę naprawdę pokazać wam te wieżyczki. Okej, są. Czyli bardzo dużą zaletą wieżyczek, przynajmniej zaletą dla nich, nie dla nas, jest e, przynajmniej, no jak to nazwać inaczej, cechą powiedzmy. Cechą wieżyczek, która naprawdę potrafi uprzykrzyć życie, jest to, że widzi nas nawet kiedy jesteśmy we włączonym maskowaniu. No i niestety często po prostu zbliżamy się, a te wieżyczki są no, dosyć się wtapiają w tą szarością. Potem je spotkamy naprawdę, nie powiedziałbym, że poukrywane, ale jednak ciężkie do wypatrzenia za pierwszym razem. Specjalnie, szczególnie jeśli pierwszy raz przechodzimy grę. Tutaj trochę ciężko zapamiętać, w której sekcji są one poukrywane. Jednak wieżyczki także nie obkręcają się o trzysta sześćdziesiąt stopni. Działają chyba one w, w kącie dziewięćdziesiąt stopni, coś w tym guście. Co zatem można, nie wiem, przeskoczyć, jeśli jesteśmy blisko, chociaż naprawdę one są na tyle potężne, że krótkie przebywanie w ogniu takiej wieżyczki to pewna śmierć. No, Predator przeżywa naturalnie nieco więcej czasu niż obcy. Obcym to naprawdę już... A, szkoda gadać. Będę o tym, będę na pewno o tym psioczył w jego kampanii. Dobra, gdzie tam ten zwiał? Gdzie się kryjesz, mój kolego? Um, a tamten chyba uciekł za te wieżyczki. Znaczy, by, by próbował uciec za te wieżyczki, ale już ich nie ma. A, gdzie jesteś, chłopie? Chcę tylko twoją głowę. A, nie mam do...
O kurde, nie. Nie. No. Ach, nie lubię tych momentów. Mm. No prawie, prawie, prawie. Hmm, może tak. Dobra, nie ma sensu, po prostu muszę naprawdę zwracać uwagę jeszcze bardziej na to, na to, gdzie celuję moim speargunem. A on się zaciął. Liczyłem na to, że bardziej po prostu pobiegnie w moją stronę. Ops! Głowa? Głowa? Głowa! Okej, mamy głowę. Yy, tak. Nie przeszkadzaj sobie. Okej, energia. No i idziemy dalej. Będę trochę częściej używać tej zwyczajnej wizji, żeby wam pokazać chociaż te plansze, ponieważ obejrzawszy poprzedni odcinek, w którym to wszystko było na niebiesko, nie dość, że z taką jakością...
Use your motion trackers and search by team. We need to find this bastard fast.
O, jaki tam bastard. Predator. Właśnie jak kiedy zauważyłem, że wszystko jest... Cały odcinek po prostu idę i mam obraz wyglądający tak. Nie dość jeszcze, że są te szare paski, które kompletnie już powodują, że naprawdę jakość jest tragiczna. Na szczęście żaden z was nie narzekał. Coś nowego. Eee... Znaczy nie mówię, że narzekacie, tylko że nikt mi tego nie wytknął. Chyba nikt nie zwraca uwagi. Dobra, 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 przestań. Na razie może jakiś samotnik. A niech to blasted. Ajajajaj, spadaj. Schrzeniem to. Nieco. Właśnie muszę wyszukiwać samotników, jeśli chcę atakować dyskiem. Um, Okej.
Gdzie ten mój dysk nieszczęsny się wbił? Dobra, ta wizja mało pomaga. <laughs> Jednak tu jest za dużo białego, zdecydowanie. A jak ludzie wyglądają? Wow. Nie, nic. To tylko porzucona broń. Nie przejmuj się tym. A niech to. Głowa. A właśnie, zapomniałem wspomnieć, że także można... Niekoniecznie trzeba, znaczy można zbierać ciała tylko i wyłącznie ciała, o czym ja gadam. Naboje z naszego... Kurde! Z naszego spearguna. Jeśli tylko i wyłącznie trafimy w, w ofiarę lub po prostu przyszpilimy jej głowę. Można także, jeśli chybimy,